Módlmy się.
Boże nasz Ojcze, przyjąwszy Najświętszy Sakrament, błagamy o miłosierdzie dla Twojego sługi, kapłana Józefa. Na ziemi powołałeś go na szafarza Twoich sakramentów. Spraw, aby w niebie radował się zjednoczeniem z Bogiem, które sakramenty przygotowują. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Pragnę serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy opiekowali się bratem w tych ostatnich miesiącach, kiedy po udarze 10 lipca w niedzielę leżał nieprzytomny w szpitalu w Rzeszowie, później w ośrodku pomocy. Lekarzom, pielęgniarkom, najbliższej rodzinie, mojemu rodzeństwu, ich dzieciom, zwłaszcza siostrzenicom Dorotce, która była lekarzem rodzinnym brata, i Jadzi, które czuwały przy bracie do ostatniego tchnienia i wcześniej także bardzo często. Wszystkim, którzy nieśli mu pomoc, odwiedzali go, byli przy nim. Serdecznie dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu arcybiskupowi Stanisławowi Budzikowi, metropolicie lubelskiemu, za przewodniczenie tej liturgii, słowo pociechy, wsparcia księdzu biskupowi Stanisławowi Salterskiemu za wspólną Eucharystię, za modlitwę, za obecność, która wiele znaczy. Dziękuję wszystkim kapłanom, kolegom kursowym mojego brata i moim z różnych dekanatów, tutejszego radomyskiego i sąsiednich dekanatów, rodaków. Bardzo serdecznie dziękuję im za ofiarę mszy świętej, za przybycie. Również dziękuję księdzu proboszczowi Janowi Ćwikowi, dziekanowi tego dekanatu za pomoc w przygotowaniu uroczystości, za wsparcie dla mojego brata przez wiele lat.
Dziękuję panu organiście za oprawę muzyczną, za śpiewy, ministrantom, lektorom, wszystkim parafianom Jastrząbki, którzy tak licznie wczoraj, dzisiaj się gromadzą, a wcześniej także często trwali na modlitwie za brata. Dają taki piękny wyraz swojej wiary i życzliwości dla księdza Józefa. Pragnę serdecznie podziękować za obecność w modlitwie wszystkim wiernym z parafii, których pracował brat, za udział we mszy świętej pogrzebowej. Dziękuję za słowa wsparcia, kondolencje te telefoniczne, SMS-em czy w mediach społecznościowych. Dziękuję wszystkim delegacjom przybyłym z różnych parafii. Chciałbym podziękować szczególnie dużej delegacji z Kamionki Małej, parafii, gdzie byłem proboszczem i pracuję jeszcze ciągle. Dziękuję również panom z firmy pogrzebowej za usługę i za pomoc, by godnie pożegnać naszego brata. Dziękuję wszystkim, którzy przybyli tutaj, przerwali swoje obowiązki i przyjechali. Wasza obecność jest dla nas szczególnie takim wielkim darem, największym darem i duchowym wsparciem. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy nie mogli przybyć, ale łączą się z nami w modlitwie i zanoszą w intencjach mojego brata modlitwy i w czasie choroby, i dzisiaj w czasie pogrzebu. Bóg zapłać wszystkim. Pragnę podziękować serdecznie także tym, którzy w różny sposób dawali wyraz swojej łączności, swojej życzliwości, swojej dobroci i okazywali życzliwość mojemu bratu i nam wszystkim pogrążonym w żałobie. Bóg zapłać wszystkim. Drogi bracie Józku, bo tak mówiliśmy do Ciebie, przychodzi chwila ziemskiego pożegnania. Dziękujemy Ci za wszystko. A do Boga mówimy, bądź wola Twoja. Nie żegnamy się, wierzymy mocno, że tam w niebie będzie na nas oczekiwał. Do zobaczenia w niebie.